Dobra, Wera, specjalnie dla ciebie, bo mnie non stop zabijają, teraz jak będę ci filmik nagrywał, to muszę się skupić i to zrobić dobrze. Trzeba psa zajebać. Chodź tu psie. Dobra. Pies usunięty. Dobra, tu mam. I teraz ten taki grubas, on jest trudny w chuj. Tak. Ach, kurwa. O kurwa. Dobra, zajebany, zajebiście. Żyćko. I przyzywamy wilki. Kurwiamy na resztę. Tururururururururu. O kurwa! Chuj. Dobre wilczki, lecimy dalej z gównem. Tu są. Dobra, gdzie tam dalej? Tu są jeszcze kurwy. I pęk, kurwa. Zajebiście, w chuj wyczyszczone. Tam jeszcze jest, widzę, jakiś z pochodnią frajer. Wilki tam kogoś napierdalają, a ja tego od pochodni. Łe! Co za chuj? Zajebał mi w mordę. Dobra. Bang, bang, bang. Lecimy dalej. Mana by się przydała. Dobra. Temu są tyłem, bo specjalnie obchodziłem dookoła, żeby ich zajść od tyłu, bo normalnie to bym wszedł, a wprost, a to są takie kurwa działka ogniowe i by mnie zajebali szybciutko.
No, kurwa. Dobrze w chuj. Tak dobrze mi dawno nie szło. O, dobra, teraz będą strzelać tamte kurwy, więc trzeba szybko przebiec i się nie zatrzymywać. O. O kurwa. Właśnie o tym mówiłem. Spierdalaj! Kurwa, teraz zginę. Nie. Biegnij, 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 biegnij. Dobra, jesteś. O. Kurczę, jestem tak daleko, że jeszcze nie... Dzisiaj byłem tylko raz tak daleko. O, Wera, to dzięki tobie. Szczęście mi przynosisz. Dobra. Kurwy z kuszami. Chuj, tarczy mam. Łe, od tyłu jakiś frajer mnie ogniem atakuje. Gdzie on kurwa jest? Tu. Skąd się kurwa wziął? A teraz ja pierdolę. Ratunku, kurwa.
O, w kurweczkę. O, w kurweczkę. Wilki. Kurwa mać, zajebałem. Easy.